Profesor egzaminuje studenta.
Samolot przewoził pięćset cegieł. Jedna cegła wypadła z samolotu. Ile cegieł pozostało na pokładzie?
Student odpowiada.
Cóż, to proste. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
To prawda.
Profesor zadaje następne pytanie.
Jak umieścić słonia w lodówce w trzech krokach?
Student.
Otwórz lodówkę, umieść słonia i zamknij lodówkę.
Brawo, następne. Jak umieścić jelenia w lodówce w czterech krokach?
Student.
Otwórz lodówkę, wyciągnij słonia, wsadź jelenia i zamknij lodówkę.
Doskonale.
Kolejne pytanie.
Król zwierząt lew ma urodziny. Przyszły na nie wszystkie zwierzęta, z wyjątkiem jednego. Którego?
Jelenia, bo jest w lodówce.
Profesor.
Super!
Następne pytanie.
Czy babcia może przejść przez bagna, na których żyją krokodyle?
Oczywiście, że może. Krokodyle są na urodzinach u lwa.
Doskonale. A teraz ostatnie pytanie. Babcia, przechodząc przez bagna, niestety zginęła. Jak?
Student.
E, e, utonęła?
Profesor.
No i oblałeś, synku. Cegła coś ci mówi?
Podobało Ci się? Lajkuj i subskrybuj.